Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Mama świnka w pracy.
Mama świnka pracuje przy komputerze. Tata świnka robi zupę na obiad.
Tato, możemy pójść do mamy i zobaczyć, jak pracuje?
Tak, pod warunkiem, że nie będziecie przeszkadzać. Ma dzisiaj dużo ważnej pracy.
Dzięki, tato. <laughs>
Mama świnka ma bardzo ważną pracę do zrobienia.
Mamusiu, czy możemy z George'em usiąść koło ciebie i popatrzeć, jak pracujesz?
Tak, jeżeli oboje będziecie cichutko.
<laughs>
Peppa i George uwielbiają patrzeć, jak mama pracuje przy komputerze.
Mamo, będziemy mogli pograć w grę komputerową Wesoły Pan Kurczak?
Będziecie mogli pograć trochę później. Teraz pracuję.
Mamo, możemy ci pomóc w pracy?
Nie, Peppo, nie możesz dotykać komputera. George, tobie też nie pozwalam bawić się komputerem.
Tak, George. Tobie też nie wolno.
Peppo, dość!
Przepraszam. Pokazywałam tylko George'owi, czego mu nie wolno.
Ojej, nie można tak postępować z komputerem.
Tato świnko! Tato świnko!
Co się dzieje, mamo świnko?
Tato świnko, czy naprawisz komputer?
Eee,
Dokończę gotowanie, a ty zajmij się komputerem.
e, dobrze, mamo świnko, ale wiedz, że ja to nie za bardzo potrafię.
Dziękuję, tato świnko.
Tata świnka zajmie się naprawą komputera.
Hmm. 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 E, a może by tak go wyłączyć, a potem znowu włączyć?
Tata świnka naprawił komputer.
Hurra! Tato! <laughs>
Tak, jestem ekspertem w sprawach technicznych.
Tato, czy możemy zagrać w Szczęśliwego Pana Kurczaka?
Lepiej zapytajcie mamę świnkę.
Mama powiedziała, że później będziemy mogli.
No to grajcie. Tylko nie wiem, gdzie jest ta płyta.
Hej!
<laughs>
Teraz moja kolej.
A teraz moja kolej.
Co oni tam wyprawiają? Widzę, że komputer znowu działa.
<laughs>